Cześć! Wiecie co, tak postanowiłam podliczyć, podsumować ten nasz rok życia i pracy zdalnej i online. <laughs> Postanowiłam, że tam podliczę, jakie są zyski i straty i w związku z tym um, postanowiłam policzyć coś innego. <laughs> Słuchajcie, ćwiczeń będzie trzydzieści. E, będziemy ćwiczyć trzydzieści sekund. dziesięć sekund będziemy odpoczywać, a mianowicie zrobimy sobie aktywny trening pleców, od niego zaczniemy. Potem zrobimy aktywny trening nóg, potem zrobimy <laughs> aktywny trening pupy, a potem zrobimy aktywny ten, trening brzucha. A, kochani, nie powiedziałam jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, żebyście się przygotowali psychicznie. Ten pierwszy, te, ten, ta pierwsza seria, trzy, sześć ćwiczeń po trzy serie, będzie trwała osiemnaście minut, a druga, sześć ćwiczeń po dwie serie, będzie trwało dziewięć minut. I nam zostanie jeszcze trzy minuty, żeby się porozciągać yy, i trochę zrelaksować. Dobra? No to jedziemy. Przygotowałam dzisiaj czterdzieści pięć ćwiczeń. Ui. Okay. Dzisiaj pięćdziesiąt minut, ale spokojnie, obiecuję. Wiem, że macie długi weekend i nikomu się nie chce, ale zrobiłam bardzo szybki trening w desce. Zrobimy sobie trzy cykle po trzy ćwiczenia, później będziemy chwilkę odpoczywać i obiecuję, że nie będzie bardzo długo i bardzo ciężko. Zróbmy to dla siebie, ok? Słuchajcie, no znowu mamy długi weekend i pewnie nie będziecie chcieli ćwiczyć.
Ponieważ od tygodnia ledwo zipię, mam zawalone zatoki po prostu masakrycznie i naprawdę strasznie ciężko mi się oddycha i chyba potrzebuję <laughs> trochę poodpoczywać.
Cześć! Słuchajcie, dzisiaj przed nami bardzo ciężka pupa, co nie znaczy, że teraz nie jest ciężka, za chwilę będzie jeszcze gorzej. <laughs> Cztery, trzy, dwa, jeden! Aaaa! A tak naprawdę to sezon plażowy przed nami i nawet gdybyśmy plażing mogli uprawiać tylko i wyłącznie naszym polskim Bałtykiem, to i tak nie wolno sobie pobłażać, więc do dzieła. Co oznacza, że będzie piekło. <laughs> Z serii szybko męczących i krótkich. <laughs> Polubicie go na pewno, bo daje bardzo szybkie efekty. Słuchajcie, to czego będziecie potrzebować... A, a poza tym jest burza, więc idealny warunek, żeby się spocić. <laughs> Strasznie duszno. Dobra, słuchajcie, potrzebujecie dwóch butelek z wodą lub dwóch hantli. Ręce, barki, plecy, ramiona. A na koniec zrobimy szybkie cardio i poćwiczę jeszcze brzuch. No to co? Startujemy. Łapcie hantle, jak nie macie hantli, to możecie oczywiście zawsze wziąć dwie butelki wody, bo to bardzo dobra jest ciężara do podnoszenia. No to dwie butelki wody, półtora litrowej. Yy, słuchajcie, może być oczywiście zero przecinek siedem i pół litra, jak będzie za dużo, ale wydaje mi się, że to nie jest super duży ciężar. Natomiast możemy już się odrobinę przy tym zmęczyć, ok? Możecie zupełnie z ciężaru zrezygnować, a możecie sobie wziąć, słuchajcie, nawet worek ze żwirkiem. O!
Przyszedł użytkownik żwirku! <laughs> E, możecie wziąć nawet worek ze żwirkiem, czy z kocią, czy psią karmą. E, no i po prostu z tym również da się ćwiczyć. Nie? E, I słuchajcie, ostatnie... <laughs> Ostatnie ćwiczenie. Kradniesz mi show, Farcik. Farciku, chodź. Nie, cześć. Dobra, słuchajcie, gwiazda przyszła. Sorry. Dobra, wracamy szybko. Przygotowałam Wam coś dzisiaj zupełnie, zupełnie nowego. <laughs> Nie, no dobra, co tydzień jest coś nowego, ale dzisiaj coś naprawdę nowego. A to dlatego <laughs> chcę Was w dalszym ciągu zachęcać do wygłupów. <laughs> Dzisiaj jesienne porządki, ok? Będziecie potrzebować dwa, dwie ścierki, dwa mopy, żeby nie było. Naprawdę zamoczyłam je, są mokre, żeby było mi trochę trudniej. <laughs> I naprawdę będę czyścić podłogę, to jest wszędzie okrutnie brudno. Słuchajcie, i Was oczywiście tego też zachęcam, więc łapcie ściery, łapcie mopy. Tym razem mata nie jest żadna potrzebna, no bo będziemy się czołgać po ziemi, słuchajcie.
I ściągnij. Hop. I ściągnij.
Witam Was w Halloween! <laughs> Jako że żadnego cukierka ode mnie nie dostaniecie, od razu będzie psikus. Trening z krzesłem. I nie będziemy na tym krześle tylko siedzieć, ale będziemy na nim intensywnie ćwiczyć. dziesięć, dziewięć, osiem,
siedem. Skręcamy biodra. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Okej. cztery, pięć, sześć, siedem,
osiem, osiem,
osiem, osiem, osiem,
osiem,
osiem. Jeszcze dziesięć sekund. Tak, boli. Osiem. Okej. Nie wiem jak wy, ja się zmachałam. Nie zapomnijcie się rozciągnąć. Dzięki. No powoli zbliżamy się już do finiszu naszych treningów. W zasadzie dzisiaj to już jest przedostatni trening. Ja przygotowałam Wam taką super szybką tabatkę przed imprezką. <laughs> Żebyście bardzo nie płakali za mną.
Tak. Dokładnie tak jak ta pani prawi. Dobra. Wybaczcie, nawet się w przyzwoity sposób z wami nie pożegnam. Idę leżeć.
Szybki prysznic i na imprezę. To co? <laughs> Do zobaczenia we wrześniu i przyjdźcie! Naprawdę przyjdźcie <laughs> na salę do otwartej rampy. Ściskam Was. Pa!